System enova trzysta sześćdziesiąt pięć to zaawansowane narzędzie, które dzięki unikalnym funkcjom modułu C R M umożliwia efektywne zarządzanie procesem reklamacji. Dziś zaprezentuję, jak wykorzystać ten moduł do optymalizacji obsługi reklamacyjnej. Pierwszym krokiem do efektywnego zarządzania reklamacjami jest odpowiednia konfiguracja modułu C R M. Kluczowe jest utworzenie dedykowanej definicji reklamacja w systemie, ponieważ reklamacje w enova trzysta sześćdziesiąt pięć traktowane są jako specjalny rodzaj zleceń serwisowych. Kolejnym istotnym elementem jest konfiguracja workflow, która pozwala na zautomatyzowanie procesu reklamacyjnego, definiując poszczególne etapy oraz akcje, które mają być podjęte w każdym z nich. Nie możemy zapomnieć o integracji z pulpitem kontrahenta, dzięki której klienci mogą samodzielnie składać reklamacje przez specjalny interfejs webowy. To znacząco podnosi komfort obsługi. Również ustawienia automatycznych powiadomień e-mail dla klientów i pracowników są nieocenione, informują oni o aktualizacjach statusu reklamacji, co zwiększa przejrzystość całego procesu. Jak wygląda proces obsługi reklamacji w enova trzysta sześćdziesiąt pięć? Po złożeniu reklamacji przez klienta, system automatycznie rejestruje zgłoszenie w bazie danych. Operator działu obsługi klienta, dzięki powiadomieniu w panelu Workflow, jest natychmiast informowany o nowej reklamacji. Pracownik B O K analizuje zgłoszenie i podejmuje decyzję o dalszym postępowaniu, określając rodzaj naprawy zarówno gwarancyjnej, jak i pogwarancyjnej. Po realizacji naprawy, system może automatycznie wygenerować fakturę za naprawy pogwarancyjne, co oszczędza czas zarówno pracownikom, jak i klientom. Jedną z najważniejszych korzyści płynących z wdrożenia modułu C R M enova trzysta sześćdziesiąt pięć jest automatyzacja, co pozwala na znaczną redukcję czasu obsługi reklamacji oraz minimalizację błędów ludzkich. Przejrzystość procesu w połączeniu z pełną historią reklamacji dostępnych dla pracowników i klientów przekłada się na poprawę komunikacji i zwiększenie satysfakcji klientów. Aby skutecznie wdrożyć system reklamacji w enova trzysta sześćdziesiąt pięć, warto pamiętać o szkoleniu pracowników oraz dostosowaniu workflow do specyfiki firmy. Integracja z istniejącymi systemami oraz przeprowadzenie testów systemu przed pełnym wdrożeniem to również kluczowe aspekty, które pozwalają zapewnić płynność działań. Na koniec chciałbym podkreślić, że skuteczne wdrożenie modułu C R M enova trzysta sześćdziesiąt pięć może znacząco zwiększyć satysfakcję klientów, zredukować koszty operacyjne oraz poprawić jakość obsługi klienta w Twojej firmie. Jeśli potrzebujesz więcej wsparcia w implementacji, warto skorzystać z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart. Wspólnie możecie zbudować system, który będzie nie tylko funkcjonalny, ale również dostosowany do unikalnych potrzeb Twojego biznesu. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.